Dziękuję bardzo.
Dzień się zmienia w noc, tik tak tik. Noc się zmienia w dzień, tak tik tak. Słyszysz, jak zegarek daje znak. Kiedy trzeba wstać, tik tak tik. Kiedy idziesz spać, tak tik tak. Słyszysz, jak zegarek daje znak. Dwie wskazówki zegar ma i dobrze wiedzieć, że mała mierzy spacer godzin, a duża minut bieg. Dzień się zmienia w noc, tik tak tik. Noc się zmienia w dzień, tak tik tak. Słyszysz, jak zegarek daje znak.